Dzień dobry Państwu. Witam na webinarze Soja w praktyce – technologia, opłacalność, perspektywy. Ja nazywam się Joanna Panek i mam przyjemność poprowadzić to wydarzenie. Przejdźmy od razu do meritum. Są ze mną pani Emilia Fink-Podyma, prezes Stowarzyszenia Polska Soja oraz pani Anna Fraś, profesor Instytutu Hodowli i Aklimatyzacji Roślin.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Bardzo proszę o otwarcie tego webinaru.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Witam bardzo serdecznie na pierwszym webinarze zorganizowanym przez Instytut Hodowli i Aklimatyzacji Roślin oraz Stowarzyszenie Polska Soja. Dzisiejsze spotkanie poświęcone jest szeroko pojętej tematyce soi. Dlaczego soja? Szanowni Państwo, soja z perspektywy globalnej to kluczowy surowiec produkcyjny. Tak dla produkcji energii, jak i dla produkcji pasz i żywienia zwierząt. Na świecie widać już od lat 2000 bardzo dynamiczny wzrost areału soi. Dzisiaj jest to czwarta największa roślina na świecie po kukurydzy, pszenicy i ryżu. W Europie również widać zainteresowanie uprawą soi coraz większe i na dzisiaj areał soi w Europie wynosi około 3 milionów hektarów. W Unii Europejskiej jest to areał bardzo stabilny, każdego roku nieco powyżej 1 miliona hektarów. W Unii Europejskiej zmienia się wielkość areałów w poszczególnych krajach. Najwięcej soi w Europie, w Unii Europejskiej uprawiają Włochy, później Francja oraz Rumunia, a na czwartym miejscu jest Polska. Według danych, które otrzymaliśmy ze stowarzyszenia Danube Soja. A zatem Polska stała się kluczowym krajem z perspektywy produkcji lokalnej soi w Europie. Stowarzyszenie Polska Soja, działając od 7 lat, dynamicznie działa na rzecz właśnie rozwoju uprawy soi w Polsce. Warto podkreślić, że przez te 7 lat naszej działalności areał soi w Polsce wzrósł aż pięciokrotnie. Prowadzimy szereg działań promujących uprawę soi w Polsce. Przede wszystkim jesteśmy otwarci na rolników. Wspieramy rolników, pomagamy w doborze agrotechniki, aby na polu pojawiało się jak najmniej błędów, a dzięki temu, żeby rolnicy byli zadowoleni z ostatecznego efektu plonowania i opłacalności tej uprawy. Współpracujemy również z instytutami naukowymi po to, aby doskonalić tą technologię uprawy soi. Współpracujemy z firmami branżowymi, lobbujemy na rzecz skupu soi w Polsce, ale może przede wszystkim współpracujemy z ministerstwem. Działamy na rzecz rejestracji nowych środków ochrony roślin, ale również lobbujemy na rzecz rozwiązań systemowych, które pomogą uprawie soi w Polsce, aby ta uprawa mogła się nadal rozwijać tak dynamicznie.
Na dzisiejszym spotkaniu omówimy kluczowe elementy związane z tak dynamicznym rozwojem soi w Polsce, ale przyjrzymy się również szansom i zagrożeniom wynikającym z tej uprawy. Omówimy kluczowe elementy związane z szansami, jakie przed nami, jeśli chodzi o uprawę soi w naszym kraju.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Mi również jest bardzo miło powitać Państwa na dzisiejszym webinarze poświęconym soi. Instytut Hodowli i Aklimatyzacji Roślin w Radzikowie w ciągu ostatnich kilku lat w ramach dotacji celowej Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi intensywnie pracuje nad stworzeniem podwalin Krajowego Programu Sojowego, którego celem jest zwiększenie skali krajowej produkcji soi, jak również jej jakości, poprzez rozszerzenie wielobranżowej współpracy łączącej środowisko naukowe, producentów, przetwórców i odbiorców tego gatunku. W tym miejscu chciałabym zaznaczyć, że wraz ze Stowarzyszeniem Polska Soja już od 3 lat prowadzimy intensywną i bardzo owocną współpracę, w ramach której organizowane są konferencje, fora dyskusyjne, dni pola, czy takie spotkania jak dzisiejsze, pozwalające poszerzać wiedzę i wymieniać doświadczenia w zakresie soi, a także promować ten gatunek. Oczywiście jesteśmy świadomi, że soja w naszym kraju jako gatunek o szerokim zastosowaniu zarówno w przemyśle paszowym, jak i spożywczym w ostatnich latach przechodzi intensywny rozwój. Ale to, czy jej potencjał zostanie wykorzystany, zależy od dwóch kluczowych czynników. Przede wszystkim od liczby podmiotów, które realnie zaangażują się w rozwój tego gatunku, jak również od poziomu inwestycji w badania, w hodowlę, w technologię uprawy i przetwórstwo. Tak więc dzisiejsze spotkanie traktujemy jako kolejny krok w kierunku budowy silnej sieci współpracy pomiędzy nauką a praktyką, sięgającej od hodowców i rolników poprzez przetwórców i firmy paszowe, aż po instytucje publiczne i doradztwo rolnicze. Szanowni Państwo, program dzisiejszego webinaru obejmuje szeroki zakres zagadnień od aspektów praktycznych poprzez doświadczenia agrotechniczne, opłacalność uprawy, aż po przetwórstwo, paszę i długoterminową strategię rozwoju rynku. Omawiane będą również zagadnienia związane z ekonomiką uprawy, z ryzykiem produkcyjnym, z wartością paszową soi, jak również jej właściwościami odżywczymi i bioaktywnymi. Będziemy także rozmawiali na temat programu rozwoju uprawy i przetwórstwa soi w Polsce w perspektywie długoterminowej. Tak więc w imieniu organizatorów życzymy Państwu inspirujących wystąpień, żywej dyskusji i wielu pomysłów, które dzięki naszej wspólnej pracy szybko trafią z prezentacji i z paneli dyskusyjnych na pola, do zakładów przetwórczych i na polski rynek.
Także życząc Państwu miłego webinaru i ciesząc się, że jesteście Państwo dzisiaj z nami, chciałabym teraz przekazać głos Pani Joannie, która prowadzi dla nas dzisiejsze wydarzenie. Bardzo dziękuję.
Jeszcze kilka kwestii technicznych. Webinar został podzielony na 6 sesji tematycznych. Każda rozpocznie się 25-minutową prezentacją. Po niej zapraszam na sesję pytań i odpowiedzi, ale tutaj Państwo na kształt tej dyskusji mają wpływ, dlatego że został uruchomiony czat. Przy czacie są już nasi eksperci, którzy odpowiadają na pytanie, a najciekawsze z nich zadam za chwilę naszym ekspertom przy tym tutaj stole. Nie ma złych pytań. Na wszystkie chcemy odpowiedzieć i zapraszamy do wpisywania na bieżąco ich do czatu. A zatem czas na pierwszą sesję. Zaczynamy od podstaw, zaczynamy od agrotechniki. Czas na prezentację Mariusza Wojtyny, wiceprezesa Stowarzyszenia Polska Soja.